Nasze imprezy targowe cieszą się dużym zainteresowaniem. Na te imprezy przybywa masa wystawców, ale także klientów. Mamy dobrze przygotowany teren pod imprezy plenerowe, targowe. Zapraszamy przede wszystkim z naszego regionu, ale też i z całego kraju uczestników tych imprez.
Cześć, witajcie w Sieńko i Syn, u autoryzowanego dealera Volkswagen w Białymstoku. Na co dzień mieścimy się przy ulicy Wysockiego 65, tuż przy Wysockiego Park Handlowy. Jednak już 8 września zapraszamy Was na spotkanie na giełdę przy Andersa, gdzie odbędą się targi motoryzacyjne. To wydarzenie przyciągające tysiące fanów motoryzacji, więc nie mogłoby nas tam zabraknąć. Giełda na Andersa znajduje się tylko 3 km od naszego salonu. To miejsce znane i dobrze kojarzące się mieszkańcom naszego miasta i okolic. Podczas tego spotkania na naszym stoisku będziecie mieli okazję zobaczyć auta osobowe, nowe i używane z gwarancją, a także auta dostawcze. Będziecie mieli też okazję porozmawiać z naszymi wysoce wykwalifikowanymi sprzedawcami. Do zobaczenia!